Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku, w którym będą mrówki. Tak jest, doczekaliśmy się pewnej aktualizacji, mianowicie tutaj mam kolonię Camponotus nicobarensis, która wyrosła już z takiej samoróbki, którą im stworzyłem. One chcą mieć zdecydowanie więcej miejsca, w związku z tym z pomocą przychodzi nam gniazdo od Foranto oraz jako arena posłuży dość fajny pojemnik, który kupiłem w Carrefourze. One są dostępne w całym kraju, ale są trochę drogie, bo około 30 zł za niego wychodzi. I pamiętajcie również, że są ze strasznie twardego plastiku, no i w wypadku moich Camponotusów wentylacja będzie wyglądała tak. Wiem, że no nie wspiąłem się na wyżyny, jeśli chodzi o estetykę, ale pękła mi ta pokrywka i już nie miałem co zrobić. W związku z tym taką będą miały wentylację, ale tutaj dookoła wcześniej posmaruję wacikiem fluonem, tak żeby po prostu nie mogły się dostać do tej dziury. Jedynym plusem tego nieszczęśliwego zdarzenia jest fakt, że mrówki na pewno duszno na arenie nie będą miały. To jest pierwsza kolonia. Druga natomiast... Co, Alpinka, przyszłaś się przywitać, tak? No dobra. Kto tu jest? Kto to jest taki? Wiesz czy nie? No to jest Alpinka na stole, tak? No dobrze, Alpinka, widzę, że troszkę się stremowałaś. Spokojnie, już cię odnosimy. A drugie mróweczki, jakie zobaczymy w dzisiejszym odcinku, to są Camponotus jaliensis. Z tego co wiem, to to jest strasznie duży rarytas pochodzący z Cypru i one też mają troszkę za mało miejsca w tym czymś, co tutaj jest. W związku z tym podepniemy im po prostu nową arenę i myślę, że będą szczęśliwe. To tyle, jeśli chodzi o wstęp, zabieramy się do roboty. Głównym podłożem dla Nicobarensisów będzie piasek, który sobie przywiozłem z Wietnamu. Miały go już wcześniej i bardzo mi się podoba, jak mrówki kontrastują na tym piasku. O, jest piękny, rzadki i bardzo dla mnie cenny. Jedna strona areny będzie cała w łupkach skalnych, które dostałem ostatnio w paczce niespodziance. I tak właśnie wymyśliłem, że idealnie one będą pasowały nam właśnie do tego formikarium. W okolicach tych łupków rozsypię troszkę czarnego piachu. Będzie to wyglądało tak, jakby te skały po prostu się skruszyły przez lata. Z drugiej strony umieszczę czaszkę kota, którą znalazłem kiedyś w lesie. Ona była u wenatorów, ale troszkę za wilgotno tam dla niej było i coś zaczęło na niej wychodzić. A tutaj u Nicobarensisów będzie wyjątkowo sucho na arenie, w związku z tym nic nie powinno się jej stać. Można jeszcze dookoła niej troszkę forest floru tutaj posypać. Będzie miała taką swoją własną otoczkę. Biootoczkę. Ło, kochanie, ale to zaczyna naprawdę fajnie wyglądać. Wymyśliłem, gdzie położę poidełko. Dokładnie tutaj. Alpina, ale ty mi tutaj tupiesz.
No tak, tupiesz mi tutaj, Alpi. Mogę jeszcze powciskać w szczeliny między kamieniami taki mech. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ej, czajcie, że mi się elektryzuje pojemnik? Nie mam jak przetrzeć tej ścianki, bo zobaczcie, mogę to zrobić w sumie tylko palcem, ale w momencie, kiedy na przykład przejadę to papierem, to zobaczcie, co się dzieje. Ej, no masakra. <laughs> Pojawia mi się piasek tam, gdzie go nie chcę. I na sam koniec zostały nam dwa korzonki. Jeden wcisnę tu między kamienie, a drugi położę na piasek. I gotowe, kochani. Oficjalnie skończyliśmy arenę dla Nicobarensisów. W takim razie do tej pięknie wywierconej dziury podepnijmy wężyk idący do gniazda. Teraz muszę jeszcze załatać tylko tą dziurę, najlepiej klejem na gorąco. Jeśli chodzi o fluon, to przejadę nim na pewno ranty areny oraz miejsce na wieczku, gdzie jest ta nieszczęsna dziura. Tak wygląda zaschnięta warstwa fluonu. Pora na wieczko. Dobra, ziomeczki, jak my to zrobimy? No więc w zasadzie dość prosto. Na początku będę musiał zatkać tą probówkę tutaj. Później, jak już będzie zatkana, to zajmiemy się odłowieniem robotnic z areny. Trochę ich tu jest, ale bez rewelacji. I jak to zrobimy, to po prostu położymy probówkę na arenie i ją otworzymy i będziemy czekać na rozwój sytuacji. Grunt to zrobić to szybko, żeby za dużo robotnic się nie rozbiegło po biurku. Ło, już mnie oblazły, słuchajcie. Probówkę z kolonią położę tak blisko wężyka prowadzącego do gniazda, jak to tylko możliwe. 3, 2, 1 i zaczynamy zabawę. Proszę bardzo, mrówy. Oficjalnie jesteście w nowym domu, możecie sobie robić, co wam się tylko żywnie podoba. No, patrzcie, pierwsi zwiadowcy są już w nowym gnieździe. No, zobaczcie na tego pięknego żołnierza. I piastunka obok dla porównania wielkości. No mrówki, słuchajcie, teraz mają dużą stresówę, nie ukrywam. Ale prawda jest taka, że niedługo wszystko się unormuje, przejdą sobie do nowego gniazda i będzie w porządku. No potomstwa też macie troszkę do przeniesienia. Ciekawe, gdzie się królowa ukrywa. Myślę, że gdzieś tam, głęboko, pod jajami, poczwarkami i larwami.
Strasznie dużo mi żołnierzy ostatnio wysypało, wiecie? Mam wrażenie, że cała jedna partia poczwarek to byli żołnierze właśnie. O, tutaj piastunka sobie dzierży jeszcze pakiecik jaj. No, wszystko jest w porządku. Mrówki raz, dwa się zaaklimatyzują. Moja bariera fluonowa chyba nie działa zbyt skutecznie, bo to nie pierwsza robotnica, która sobie tutaj łazi. O proszę, jeszcze jedna. Wracaj do siebie. No i dobra, to tyle jeśli chodzi o Nicobarensisy. Jak widzicie, zdecydowałem się zastosować taki układ gniazda. Zobaczymy, czy im to będzie pasowało. W sensie, że gniazdo stoi na arenie, a nie obok niej. No ale akurat widzimy, że bardzo fajnie mi tutaj kabel grzewczy przebiega. Więc teraz pozostaje nam tylko czekać na kolejną aktualizację związaną z tą kolonią. A tymczasem przenieśmy się do Camponotus jaliensis. Powiem Wam, że mam trochę kłopotów z tego typu konstrukcją. Po pierwsze, największy kłopot jest taki, że ta szybka się rusza i jest masakra, bo dwa razy mi się zdarzyło, że po prostu zostawiłem ją lekko uchyloną, totalnie nieświadomie, no i mrówki uciekły. Więc generalnie ta kolonia ma przyrosty, ale niestety dwa razy troszkę się zdziesiątkowała. No i inna kwestia jest taka, że jak widzicie w przedsionku jest niesamowity syf, bo od dłuższego czasu nie mam możliwości otworzenia na serio tego przedsionka, tylko właśnie wiecie, tylko tak ociupkę uchylam tutaj, coś tam wrzucam jakiegoś świerszcza i od razu zamykam, no bo one uciekają. W związku z tym z miłą chęcią zbudujemy im dodatkową arenę. Z racji, że moje Camponotusy znalazłem głęboko w lesie, to postaramy się odzwierciedlić chociaż troszkę ten ich biotop naturalny i zaczynamy od wsypania torfu. Bardzo istotne jest, żeby torf był mega suchy, ponieważ jak będzie chociaż troszkę wilgotny, to jest duża możliwość, że mrówkom zachce się stworzyć gniazdo właśnie w nim. Następnie umieszczę kamień pod rureczką, żeby mrówkom się bez problemu tutaj wchodziło i wychodziło. Troszkę forest flooru, od tego jeszcze nikt nigdy nie umarł. O, od razu lepiej. W jednym rogu możemy umieścić troszkę chrobotka reniferowego, żeby nie było za smutno na tej arenie. A w drugim możemy sobie umieścić mech, suchy mech, ale jeszcze z resztkami kory. Bardzo fajnie to wygląda. No, geniusz, moi drodzy. A to możemy jeszcze tutaj w sumie wcisnąć jeden porost. W czeluściach detalingowego kartonu znalazłem jeszcze bardzo ładny patyczek. I gotowe, moi drodzy. W tym momencie zakończyliśmy aranżację areny dla moich Camponotusów. W związku z tym zobaczymy, jak one się mają. Jak widzimy, probówka jest troszkę brudna, więc też nie dostrzeżemy wszystkiego tak, jakbym chciał. Ale to też między innymi dlatego, że ona już trochę czasu ma. Jak widzimy, woda się kończy, także będzie ona na pewno niedługo wymieniana. No i co widzimy? Standardowo królowej brak na widoku.
Tutaj potomstwa jest trochę. W zasadzie to mogę troszkę obrócić tą probówkę i zobaczymy, ile tego potomstwa rzeczywiście tutaj się znajduje. No, bardzo konkretnie, moi drodzy. Wszystko jest tak, jak być powinno. Bardzo ładne są majory w tej kolonii. Może zaraz jakiegoś znajdziemy. Albo na pewno jakiegoś znajdziemy, jak już je wypuścimy na nową arenę. No, póki co mało tutaj widać. Probówka brudna. Dobra, ziomeczki, podpinamy. Albo jeszcze obróciłem probówkę na drugą stronę, bo tutaj gdzieś była królowa. O, czekajcie, ach, mamy królową. Jest wielkolud, nie? O, a tu jest major. Uda nam się go zobaczyć. O, spójrzcie, jaki jest piękny bydlak z czerwoną głową. Subcio. Ostatni luk na królową. Dobra, podpinamy to. Zapomniałbym o fluonie. Dobra, jedziemy z tym. Szybka akcja ma być. O, jakżem to wcisnął mocno. Dobra. Cyk. I fuch. Udało się, kochani. Najlepiej. Mamy pierwszego zwiadowcę, kochani. Szybko poszło. Zaczyna wychodzić ich coraz więcej. Coś czuję, że te mrówki będą mocno korzystały z areny, ponieważ są strasznie aktywne. Bez przerwy siedziały w tym przedsionku. Ło, a tutaj w ogóle bardzo ich dużo chce wyjść. No idźcie, pokażcie się. Pokażcie majora. Ja coś czuję, że one są już szczęśliwe. Ale im zrobiłem super. No dobra, może nie one są szczęśliwe, ale ja jestem szczęśliwy. Możemy im na zachętę dać trochę miodku. Tak wiecie, żeby im się dobrze kojarzyło. O, jak on razi strasznie. No powiem wam, że w przeciągu 5 minut wyszło tutaj na nową arenę już, nie wiem, z 10 robotnic, więc naprawdę te mrówy są mega aktywne, a dodatkowo widzę, że miodek im pasuje. Dobra kochani, jak widzimy, mrówy się już rozchodzą po nowej arenie, wszystko wskazuje na to, że chyba będzie im się tu podobało. Także z tymi kampo się żegnamy, ale jeszcze w formie gratisu pokażę wam inne mrówki, które przywiozłem niedawno z Cypru. Przedstawiam wam mrówki, których niestety gatunku nie znam, więc będę mega wdzięczny, jeśli ktoś, kto zna się na rzeczy i ogląda ten film, to może postara mi się oznaczyć te mrówki. Jeśli chodzi o wielkość, to królowe mają 4, max 5 mm, a robotnice koło 2 mm. No i udało mi się odłowić taką konkretną kolonię, bo jest tutaj aż 8 królowych. I widzę, że całkiem nieźle prosperują, bo jak je przywiozłem, to nie było nic, ani jednego potomstwa, a tymczasem tutaj, z tego co widzę, to linia produkcyjna naprawdę nieźle działa. O, zobaczcie, widzę, że jedna królowa ma wgnieciony odwłok i to dość konkretnie. Może nic jej nie będzie. No, więc to są mrówki, które pochodzą z Cypru i tak naprawdę <laughs> nic więcej o nich nie wiem. Wiem tylko, że liczba robotnic w kolonii potrafi mieć ciężko. To jest liczba niewymierna, ale serio, pod kamieniem to była po prostu plaga tych mrówek i królowych też tam było bardzo, bardzo wiele. No i największym problemem było to, żeby je jakoś delikatnie liściem czy trawką zgarnąć z kamienia do probówki.
No i dobra, kochani, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że mrówkowy odcinek Wam się podobał. Wiedzcie, że te dwa pojemniki są dla mnie najważniejsze, ponieważ tutaj na dole mamy wenatory, które chyba już mają poczwarki albo bardzo wysokie stadium larw i naprawdę mega się cieszę. A powyżej są moje diweski, o których niedługo będzie film, tak zresztą jak z tymi wenatorami będzie aktualizacja. Ale słuchajcie, dla diwesek stwierdziłem, że zrobimy tą tubę. Tak jest. Ta tuba będzie zrobiona pod diweski, będą miały tak jak trzeba. No i wydaje mi się, że kolonia naprawdę szybko będzie się rozrastać, ponieważ rozkmincie, że te diwesy są szalone. Ja je mam chyba drugi miesiąc. Poczwarek jest tyle, że ciężko policzyć, a policzyć ciężko dlatego, że calusieńka probówka jest już zapajęczynowana <laughs> przez larwy, więc naprawdę nieźle, ale o tym w następnej aktualizacji. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia w sobotę z ptasznikami.